Cześć, witajcie w moim kolejnym vlogu po chyba długiej przerwie, tak mi się wydaje, przynajmniej takie mam wrażenie, że minęło bardzo dużo czasu. Od ostatniego vloga troszeczkę przybyło rzeczy zrobionych na drutach. Zacznę od tego, co pokazywałam, że na drutach mam. Już z drutów zeszło. Jest to czapka dla mojego chłopaka. Czapka klasyczna. Zrobiłam ją płytszą jednak <laughs> niż jest we wzorze, bo taką chciał. I wygląda o tak. Tutaj z takim podwójnym rondem z merynoska. Taką samą, w sensie z tego samego wzoru. Pamiętacie, chciałam zrobić dla siebie taką beżową i połączyć to z Kid Silkiem. Generalnie czapkę zrobiłam, ale od razu mówię, będę ją poprawiać. <laughs> Czapka wygląda tak, jakby w ogóle bardzo fajnie wyszła. Jest taka właśnie, no jest włochata, no. <laughs> Nie podoba mi się tylko to, jak tutaj wąskie to rondo wyszło. To jednak mi się nie podoba. Ja ją miałam ubrane parę razy, ale będzie do poprawki i myślę, że jeszcze tej zimy ją ponoszę. Może zostanę w temacie czapek i pokażę Wam, jakie czapki zrobiłam. I już to nie są wszystkie, które miałam zrobione właśnie z tej włóczki w bardzo różnych kolorach. Ten Drops Snow, który Wam pokazywałam ostatnio, to z tego są czapki. I teraz tak. Jest różowa. Tej nie będę zakładać, bo ona jest tak na taką młodzieżową głowę, może takie już ciut starsze dziecko, więc ona jest troszkę mniejsza. Dalej mamy niebieską czapkę z wywinięciem, ale je równie dobrze, o, można sobie wywinąć wyżej. O, tak chyba mi jest najwygodniej. Można ją wywinąć wyżej, można wywinąć niżej i wtedy o tutaj mieć tak dowolność. Więc mamy niebieski, mamy czerwony Jestem ciekawa, jak moje włosy będą wyglądać za chwilę. Mamy zielony, taki leśny zielony. I miałam jeszcze taki ecru i beżowy. Znaczy on był nazwany jako orzech ziemny. Ale już zostały sprzedane. <laughs> A właśnie, te czapeczki są na sprzedaż. Na moim Instagramie i na Facebooku są dokładne zdjęcia tych czapek, dokładne opisy, tak? Co do ceny, co do formy wysyłki. Oprócz tego mam jeszcze takie dwie niewywijane. O, taka czapeczka jest różowa i jest czerwona. Tak, tylko to są czapki z Drops Snow, który, no to jest 100% wełny. Pusio, nie łaź, tu ptasz. Drops Snow, wrażliwe osoby, takie bardzo wrażliwe osoby, może trochę gryźć jednak, więc zrobiłam też pierwsze czapki na sprzedaż, które są z takiej totalnie mięciutkiej wełny. Mam sztuk 3 na razie. I jest to taki, jak on był nazwany, szmaragdowy. Taki turkus to jest. No i to są już trochę grubsze czapki, bo one są robione na mniejszych drutach. No i tutaj jest gęstszy splot, tak? I to nawet widać, jakie to jest mięsiste po prostu. Tak, no to mamy szmaragd, mamy baby blue, a i tutaj też jest dowolność <laughs> wywinięcia. Mamy baby blue i mamy musztardę. Ta czapka już jest troszkę większa. No, ja też mogłabym ją nosić właściwie, ale robiłam ją z myślą o rozmiarze męskim po prostu. Tak, żeby była jedna taka jeszcze. <laughs> A, co to za włóczka? Schachenmayr, jeśli to się tak czyta. Merino 40. I to jest 100% wełna merino.
No i takie trzy czapeczki. Co do nich, to tak samo na Instagramie dokładne zdjęcia, ceny, forma wysyłki, to samo na Facebooku, więc wszystko znajdziecie. Tak, więc te czapki są na sprzedaż. Przechodząc może dalej, po czapkach, jak pamiętacie, jakby w kolejce moich robótek był szalik dla mojego chłopaka, dokładnie ze wzoru Weston, ze strony Dropsa, to darmowy, darmowy wzór. No i szalik prawie skończony. Mówię, że prawie, bo zostało mi no dosłownie, tu już końcówka mi została. Ale może tak, zostało mi tyle włóczki, co no nie jest wystarczającą ilością, więc cofnę ten fragment tutaj tego ściągacza. Troszkę skrócę ten schemat i jakby wcześniej zacznę ściągacz i wtedy starczy mi włóczki. No ale muszę się cofnąć, muszę to zrobić. A generalnie samego szalika jest dużo. <laughs> O tyle. Jeszcze nie jest wyprany, więc troszeczkę podgryza, ale myślę, że jak będzie wyprany, to będzie super milusi. Wzór nie wiem, czy będzie widać, jak tak zbliżę. Ogólnie jest to właściwie taki liściek ryżowy, tylko nie w formie, nie po jednym oczku, tylko po dwa. Czyli jedna krateczka ma 2 na 2 oczka, tak? No i to cała filozofia. <laughs> A włóczka, z której ja to mam zrobione, to jest to. To jest Sandnes Garn Alpaka Wool. Nie wiem, czy to dobrze widać. <laughs> Gdzie się wyostrzę, bo robię to wszystko na ślepo. I to jest 65% alpaka, 35% wełna. A jeszcze może kolor 3581. I zamiar był taki, żeby to było, no oczywiście to nie jest ta sama włóczka, więc to nie będzie identyczne, ale odcieniem, żeby pasowało do czapki. Czyli szukałam czekoladowego brązu. Po prostu. Dobrze. Szalik na bok. Pokażę Wam jeszcze, jak będzie całkiem skończony. Pokażę Wam włóczkę, którą w sumie dostałam od mamy, ale to nie jest jedna z tych starych włóczek, tylko to jest nowo kupiona, ale dostałam od mamy. Bo jeszcze nie robiłam skarpetek, ale bardzo chcę się nauczyć. I no, mam włóczkę, tylko teraz czas muszę zdobyć, <laughs> żeby się nauczyć. To jest Nako Boho, kolor 81815. Jaki to ma skład? 75% wełny i 25% poliamidu. Czyli typowo no, skarpetkowa, tak, włóczka. Według rysunku ma wyjść coś takiego. Taka skarpetka. No zobaczymy. Jakby też spoko, żeby sobie zrobić pierwsze skarpetki, tak, żeby się nauczyć. Więc będę robić. I wiecie co? Kupiłam sobie nawijarkę do włóczki. Nigdy wcześniej nie dotykałam, nie mam doświadczenia z nawijarką, więc to był taki zakup na YOLO trochę, <laughs> bo nawijarka kosztowała mnie razem z przesyłką chyba niecałe 80 zł, więc myślę, że dość udany zakup. Pamiętacie precelki, które kupiłam na drutozlocie? No to muszę je jakoś przewinąć, więc kupiłam nawijarkę i pomyślałam, że najpierw spróbuję przewinąć tą włóczkę, którą kupiłam w sklepie charytatywnym. Pamiętacie? To był taki koralowy kolor. Koralowy kolor. To jest pierwszy motek, który zwinęłam na tej nawijarce. Teraz widzę, że wyszedł mi za luźny, bo no bardzo się tutaj faluje wręcz. Ale to jest mój pierwszy motek nawinięty, a już drugi wyszedł mi tak. I myślę, że jest spory progres. <laughs> To jest dokładnie ta sama gramatura. Tak, więc to są moje dwa pierwsze motki. Później zabrałam się za te precelki. Mam dwa, bo trzeci przewinęłam. I wygląda on tak. O, sierść przy okazji.
Precelek wygląda, nie precelek, <laughs> już motek wygląda tak. Przypomnę Wam, to jest włóczka od Miss Nitski. 60% Superwash Merino, 25% bambus, 15% nylon. Kolor Moonlit Ash. No i jeszcze dwa do przewinięcia. I wtedy stwierdziłam, że mogę się zabrać za te moherowe precelki i je przewinąć, bo Jeju, Pezo, czy ty polizałaś te włóczki? Wyjaśnij mi, jak one zrobiły się mokre? Co? Co się z nimi stało? Tamte ciekawsze. No, tamte nie były jeszcze mokre. Już powtykałaś nosek. Już sprawdzamy. No dobrze. Tak, więc mam dwa precelki, bo trzeci został przewinięty. I wygląda tak. Jest bardziej fioletowy niż mi się wydawało, że będzie. Po szaliku dla chłopaka. W kolejce następny projekt to jest ta bluzka, sweterek dla mamy. Właśnie z tej włóczki. Więc zrobiłam już próbkę, którą Wam pokażę. Tak wygląda próbeczka. Już wyprana, wytarmoszona, wysuszona. No. I mamie bardzo się podoba. Przeliczyłam ten też wzór tak, żeby mi to pasowało, bo to totalnie, może tak, robię na totalnie innych drutach niż jest we wzorze, z totalnie innej gramatury włóczki, więc mam nadzieję, że mi wyjdzie, bo z moich obliczeń wyszło, że zamiast robić standardowo rozmiar L, tak według wzoru, to robiąc z tej włóczki po prostu zrobię rozmiar S. No i robię też na innych drutach niż tam jest we wzorze. <laughs> Myślę, że będzie dobrze. Długo siedziałam nad tym, żeby to przeliczyć, więc mam nadzieję, że zrobiłam to dobrze. I myślę, że dość szybko pójdzie, bo na jakich ja tu drutach robiłam? 4,5 chyba. No, i taka próbeczka. No i generalnie to wszystko. Dużo rzeczy zrobionych, ale takich małych, <laughs> których szybko przybywa. No jedynie na małych drutach były te dwie czapki, tak?
No i na małych drutach, bo w sumie na 3 milimetrowych ten szalik jest zrobiony, więc on mi trochę też czasu jednak zajął. To myślę, że dzisiaj taki krótki vlog, <laughs> ale no teraz będę zaczynać ten sweter dla mamy, więc myślę, że niedługo pojawi się kolejny vlog. Postaram się w ogóle częściej nagrywać, bo zauważyłam, że przez to, że zbyt rzadko nagrywam, to później ja się gubię, co ja w ogóle Wam pokazałam ostatnio, a czego nie. I się okazuje, że bardzo dużo <laughs> rzeczy zrobiłam. No tak. A później się okazuje, że czegoś już nie mam, tak jak tamtych dwóch czapek i nie mogę Wam pokazać, bo już są gdzie indziej. <laughs> No tak, więc postaram się częściej nagrywać po to, żeby właśnie to było bardziej płynne, a żebym nie musiała się tak zastanawiać, co kiedy było i tak dalej. Teraz mi się przypomniało, że chciałam herbatkę <laughs> zrobić. No dobrze, ale już skończyłam nagrywać praktycznie, więc sobie zrobię tą herbatkę zaraz. Już sobie wypiję ją sama. <laughs> No dobrze, to dzisiaj tak krótko. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego vloga. Pa!